Elo widzowie, jak widzicie, dostałem kolejny prezent. To prezent co dziesięć minut. Ja nie wiem jeszcze od kogo, od Hisa. Od Cool Bacona dostaliśmy. Widzowie, no daj czopkę dla niego. Widzowie, najpierw nam daje ekskluzywy na odcinki. Daje nam gemy na odcinki. Kupuje nam rzecz na odcinki. A wy... I... Nie! Nie! Nie, widzowie! Nie! No widzowie, kto go przebije? Kto to jest? Ile? Nie, nie, chłopie. Nie. Co ja robię? Co to jest? Ile tego? Ile tego jest? Ile? No ile tego jest? No sto dwadzieścia dwa. Chłopak oszalał. Ile on? dwa miliony wysłał, wydał. Idź na jego gamę. Gdzie? Kupię. Za tyle gemów. Nie, ja nie wiem, czy to przyjmować. Dobra. Nie wiem, czy to przyjmować. Ja jeszcze nie wiem. Dwa, proszę. sto dwadzieścia, ale też doceniam to są dwa. Dziękuję. Dałem trade'em. Opuszczam. Dobra, widzowie, jeszcze nagram to, ale sto dwadzieścia dwa klucze. Widzowie. Żeby aż tyle dostać od jednego chłopczyka, chłopaka, od Hiselga, od Cool Bacona. Widzowie, sto trzydzieści dwa. No widzowie, dziękuję. Dobra, brakuje nam bardzo mało. Dzięki. Dziękuję. Dziękuję, Cool Bacon. Może ktoś jeszcze wysłać pod taki nick. Cennik może ktoś jeszcze wysłać te klucze. Cennik oczywiście. Tutaj. Tutaj pod ten nick, widzowie. Ej, ktoś Gargantua Santa Pausa dropnął. W Ameryce. Dobra, nice, widzowie. Papa, dziękuję w ogóle za tyle aż tego. No to może ktoś go przebije? Może? No nie wiem. Tego nie wiem. Czy ktoś go przebije. Widzowie, cię pozdrawiam, pamiętaj. Piszcie od, dla niego dziękuję. Dziękuję, piszcie. Dziękuję. Jak ktoś go przebije, to ja będę krzyczał, to ja będę płakał ze, z radości. Jak widzowie, jak ktoś wyśle tysiąc na przykład, to w ogóle to będzie przesada, nawet tysiąc to dziesięć milionów gemów. To jest tak samo jakby tyle ktoś nam wysłał. No dobra, papa widzowie, podziękuję, dziękujemy Frankowi oczywiście. Dobra, papa widzowie.